To były już drugie mistrzostwa powiatu z wiedzy o piłce nożnej. Tym razem jednak organizatorzy postanowili skorzystać z nowoczesnych technologii. Test eliminacyjny odbywał się za pomocą aplikacji Kahoot.
dwadzieścia osiem poprawnych odpowiedzi. Władysław Żmuda, co pewnie jest dla, zresztą widać, zaskakujące dla wielu osób. Rozegrał najwięcej, najwięcej meczów na Mistrzostwach Świata.
Stwierdziliśmy, że jest to na pewno zdecydowanie lepsza opcja, szybsza przede wszystkim. Rok temu, przypomnę, zajęło nam to półtora godziny sprawdzania odpowiedzi. Troszkę byli niektórzy poddenerwowani, czemu się w sumie nie dziwimy. Logistycznie nas to troszkę zaskoczyło. Tym razem jednak Kahoot sprawniejszy, odpowiedzi od razu, każdy widział punktację i wydaje mi się, że chyba pomysł trafiony, bo pójdziemy tym tropem.
Pytania w teście dotyczyły zagadnień związanych z piłką nożną na świecie, w Polsce oraz w najbliższej okolicy. Już podczas tego etapu widać było, jak ogromną wiedzą dysponują uczestnicy mistrzostwa. Było ich siedemdziesięciu dwóch. Od początku na czele stawki znajdowała się kilkuosobowa grupa największych znawców futbolu. Po rundzie eliminacyjnej wyłonionych zostało sześciu najlepszych. W przerwie wszyscy uczestnicy mistrzostw obejrzeć mogli historyczne fotografie dotyczące gostyńskiej piłki nożnej przygotowane przez portal gasogostyn kropka p l i posłuchać opowieści związanych z gostyńskim futbolem Jerzego Bajera i Andrzeja Rogali. Jerzy Bajer dostał też zdjęcie przedstawiające jego samego i jego podopiecznych, które zostało specjalnie pokolorowane. W finale sześciu zawodników odpowiadało indywidualnie na pytania przygotowane przez organizatorów.
Kluby, podaj nazwiska piłkarza ze zdjęcia i wymień cztery kluby, w których grał.
Włodzimierz Smolarek grał w Widzew Łódź, Legia Warszawa, Feyenoord Rotterdam i Utrecht.
Zwycięzcą mistrzostw został Maciej Kaczmarek, ubiegłoroczny zdobywca drugiego miejsca. Drugi był Łukasz Andrzejewski, trzeci Karol Frąckowiak, czwarty Mariusz Dudkowski, piąty Krzysztof Pośpiech, a szósty Marcin Kaźmierczak.
Nie, nie przygotowywałem się, po prostu na bieżąco czytam książki, nieważne czy jest konkurs czy nie. Lubię piłkę nożną i czytam.
Poziom tegorocznego konkursu, jak uważasz?
Wysoki. Pytania były różnorakie, były łatwe, były trudne, ale poziom wysoki.
Jak oceniasz tą formułę z, z graniem w Kahoota?
Formuła sprawdziła się. Rok temu było dużo czasu na podliczenie punktów, ludzie się niecierpliwili, a teraz wszystko ładnie poszło sprawnie. Jak za rok się odbędzie, to taką formułę bym widział też.
Organizatorzy mistrzostw Dominik Jankowiak i Mirek Prędkowski już dziś zastanawiają się nad organizacją kolejnej imprezy, tym bardziej, że zainteresowanie nią rośnie.
Zagwozdkę mieliśmy, są te osoby, które startują poza konkursem. Nie mogliśmy odmówić komuś fanatykowi czy komuś, kto kocha piłkę nożną, udziału.
Nie wiem, niby rok został, ale już trzeba powoli zacząć myśleć, czy rozszerzamy formułę, czy, czy idziemy tym tropem, żeby nikomu nie odebrać szansy, nie wiem, sprawdzenia swojej wiedzy przede wszystkim historycznej, bo nie tylko trzeba grać, żeby kochać piłkę, wiedza też się liczy.